Witam. Wczoraj nagrałem krótki felieton, czytając to, co napisałem. Dzisiaj też coś napisałem, ale ponieważ czytać nie potrafię, to nie będę dziś czytał, tylko powiem coś od siebie. Na dodatek na zupełnie inny temat. Mianowicie napisałem kiedyś, parę miesięcy temu, myślę, felieton o facecie jakimś, który mnie zafascynował, wywiad z nim był w radiu, ale nie złapałem jego nazwiska, nie wiedziałem, z kim to był wywiad. I przez ostatnie parę dni usłyszałem dwie różne audycje w radiu na temat, znaczy z tym samym człowiekiem, który mówił fascynujące rzeczy. A przypomniałem sobie o tym dzisiaj właśnie, bo na Frondzie przeczytałem dwa felietony pana Terlikowskiego, które zwróciły moją uwagę właśnie na to, o czym mówił tamten człowiek. W pierwszym felietonie pan Terlikowski wyraził się może trochę niezbyt delikatnie o osobach, które nie chcą mieć więcej niż jedno dziecko. W drugim przepraszał za to, uważając, że może kogoś obraził. Przeczytałem ten pierwszy felieton i prawdę mówiąc, no, ja jestem kierowcą. Pan Terlikowski jest redaktorem, dziennikarzem. Pewnie jest troszkę delikatniejszy ode mnie. Ja w każdym razie nie widzę powodu, dla którego miałbym kogokolwiek za co przepraszać. No ale to może wynika z naszego innego statusu społecznego. W każdym razie zachował się bardzo elegancko. Ja się bardzo cieszę, że pan Terlikowski ma trójkę dzieci. Bardzo bym chciał, żeby miał więcej. Ja więcej już nie będę miał. Nasze pierwsze dziecko, jak wiecie, pewnie urodziło się po 10 latach małżeństwa. Także dla nas w ogóle idea, że ktoś nie chce mieć dzieci, była całkiem obca, bo myśmy bardzo dzieci chcieli mieć, a w pewnym momencie nawet straciliśmy nadzieję. Zresztą jak ktoś w YouTube wpisze w wyszukiwarkę YouTube trucker hiob, jedno słowo i Wiktoria, to znajdzie wideo z Wikunią, naszym cudem małym, który się urodził. Ważył 610 gramów, urodziła się 16 tygodni za wcześnie, potem 2 lata później urodził się Kuba, też 1500 gramów, więc smok w porównaniu z Wiktorią, ale ciągle maleństwo. No ale Bogu dziękuję za dwójkę tych dzieci. Nie wiem, ile bym dzieci miał, jakby się dzieci rodziły tak, jak Pan Bóg przekazał zaraz po ślubie. Ja się wcześniej ożeniłem, miałem 22 lata. Także przez te 30 lat małżeństwa mógłbym mieć już całkiem ładną gromadkę dzieci i wnuków, no ale widocznie Bóg chciał inaczej. No ale chciałem właśnie wrócić do tego człowieka, z którym tą audycję słyszałem. On się nazywa Steven Mosher.
Steven Mosher pojechał na stypendium do Chin. To były późne lata 70. To było akurat po końcu rewolucji chińskiej. Mao Tse-tung umarł chyba, jakiś tam Deng Xiaoping był prezydentem, pierwszym sekretarzem. W każdym razie wtedy po raz pierwszy wpuścili ludzi z zachodu do Chin. Carter się tam przymilał do Chińczyków. I on dostał stypendium do pracy w Chinach, żeby napisać doktorat. Był na wydziale antropologicznym, był antropologiem, miał tam jakieś badania robić nie w samym Pekinie, tylko na wsi, na prowincji. Znał chiński język, zresztą kilka narzeczy zna, mieszkał tam przez ileś lat i podczas jego pobytu wprowadzono prawo w Chinach, że kobieta nie może mieć więcej niż jedno dziecko. Był świadkiem takich rzeczy, że jak w ogóle jak to wyglądało, bo czasami sobie trudno to wyobrazić. No, wprowadzał prawo i co? No, wygląda to tak, że na wsi jest jakiś kacyk partyjny, który dostaje zawiadomienie, że od teraz będzie nielegalnie posiadanie więcej niż jedno dziecko, więc chodzi po wsi i patrzy na tych ludzi. Jak zobaczy kobietę z brzuchem, to ją aresztuje. No tak to tam wyglądało. Więc aresztowali te dziewczyny, które były w siódmym, szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym miesiącu ciąży, kiedy można było zobaczyć, że są w ciąży. I bez wyroku sądowego siedziały zamknięte, dopóki się nie zgodziły na tak zwaną dobrowolną aborcję. A ponieważ nie mogły widzieć swojej rodziny, nie mogły widzieć swoich pozostałych dzieci, były zastraszone i były poddawane niesamowitej indoktrynacji, to się najczęściej zgadzały na tą aborcję, tym bardziej, że jak się nie zgodziły, to i tak by to im dziecko zabraliby im to dziecko. Więc dzieci te zabijali zastrzykiem z jakiejś trucizny, z jakiejś środków chemicznych, po czym robili im cesarkę i zwłoki zamordowanego dziecka wyciągali z tych kobiet. I Steven był świadkiem takiego zabiegu i mówi, że to zmieniło jego życie. On po prostu w tym momencie z lewicującego studenta amerykańskiego uniwersytetu, który uważał, że kobieta ma prawo do robienia ze swoim ciałem co chce, nagle się stał bardzo wyraźnie człowiekiem o poglądach za życiem. W ogóle to doprowadziło do tego, że został katolikiem i stał się aktywnym przeciwnikiem aborcji. Zaczął się też zastanawiać nad problemem przeludnienia. Po tym, co widział w tych Chinach, co opowiadał, po tym, jak widział, jak topiono dziewczynki, świeżo nowonarodzone, zdrowe dziewczynki topiono, ponieważ rodzice, którzy mogą mieć tylko jedno dziecko, chcieli mieć chłopca. No taka jest tam bardzo mocna Bardzo mocne przekonanie kulturowe i spowodowało to to, że po 30 latach od tamtego czasu, czy 20 paru latach, w tej chwili w Chinach jest ponad 100 milionów chłopców i mężczyzn, którzy nie mają szans na małżeństwo, bo po prostu nie ma tyle kobiet, z którymi mogliby się oni pobrać, więc to jest następny problem. Ale to jest najmniejsza tragedia. On mówił, że widział przy drodze dzieci noworodki porzucone, umierające, właśnie dziewczynki najczęściej, albo często drugie dziecko, które kobieta donosiła i urodziła, a potem się bała aresztowania, więc porzucała je przy drodze i nie wolno im było pomóc, to było nielegalne, za to groziło aresztowanie, więc te dzieci umierały przy tej drodze. No, niesamowite, tragiczne rzeczy. Steven mówił też o wielu innych rzeczach, o których nawet nie myślimy. Mówił o problemie, jaki jest w Japonii. Japończycy mają bardzo niski przyrost naturalny od kilkudziesięciu lat, od bardzo dawna. Także tam już jest całe pokolenia ludzi, które nie mają dzieci. I mówi, że w Japonii na przykład też, on też na japoński mieszkał w Japonii jakiś okres czasu. Mówił, że w Japonii można sobie na przykład wynająć rodzinę z dzieckiem, czy z dziećmi, żeby przez weekend odgrywali rolę dzieci i wnuków. Że starsi ludzie w Japonii płacą duże pieniądze za to, żeby mieć przez weekend kogoś, do kogo będą traktowali jak swoje własne dzieci i wnuki, bo nie mają swoich dzieci i wnuków. W Japonii jest od lat recesja i ta recesja nie ma szans na zakończenie się, bo jak nie ma dzieci, to nie ma rozwoju gospodarczego. Największy boom był po II wojnie światowej, bo po II wojnie światowej był niesamowity przyrost ilości ludzi. Nie dlatego, że ludzie mieli po 15 dzieci, ale dlatego, że wtedy właśnie po raz pierwszy pokonano wiele chorób, które powodowały, że wcześniej ludzie często umierali w wieku 40, 30, 50 lat, czy nawet w wieku dziecięcym. Po wojnie nauczono się te choroby leczyć, także ludzie, którzy się rodzili, nie umierali, więc przez okres kilkudziesięciu lat mieliśmy gwałtowny przyrost. No, problem ludzi, którzy mówią, że nam grozi jakieś przeludnienie, polega na tym, że błąd ich obliczenia, że oni myślą, że taki przyrost by trwał w nieskończoność. No nie trwałby, bo dlatego, że ponieważ tych chorób już nie ma, no to w tej chwili ci ludzie, którzy się urodzili po wojnie, wyż demograficzny, którego ja jestem końcem, czyli to są ludzie w moim wieku i starsi ode mnie o 10-20 lat, my powoli wchodzimy w wiek emerytalny, zaczniemy umierać, ten przyrost zacznie się gwałtownie obniżać. Nie mówiąc o tym, że Tak naprawdę to znakomita większość, średnia na świecie jest coś 2,6 dziecka na osobę. 2,1 to jest równowaga. Także nie jesteśmy tak daleko od tej równowagi, ta średnia niesamowicie szybko spada. A w wielu krajach, jak Polska niestety, większość krajów europejskich, Izrael, bardzo wiele krajów azjatyckich, ten przyrost jest w granicach 1,3 dziecka. Także prawda jest taka, że całym narodom grozi wyludnienie, może nie tyle wyludnienie, co wyginięcie tych narodów, bo ja się nie boję za bardzo, że we Włoszech nie będzie nikogo, czy w Hiszpanii. Te kraje będą zaludnione, bo tam przybywają ludzie z innych krajów. Tylko będą krajami arabskimi, będą krajami o zupełnie innej kulturze, nie będzie Włochów, nie będzie Hiszpanów. Problem polega na tym też, że nie będzie Polaków.